Dzień dobry, witam Państwa w programie Rozmowa Echo dwadzieścia cztery, a dziś ze mną w studiu jest pan Hieronim Kuryś, członek zarządu powiatu wrocławskiego. Dzień dobry.
Witam serdecznie pani redaktor, witam serdecznie wszystkich mieszkańców, widzów. Obecnie członek zarządu powiatu wrocławskiego, wieloletni sołtys, wieloletni samorządowiec, cztery kadencje radny powiatu wrocławskiego. Także historia długa już, jeżeli chodzi o samorząd.
No właśnie w powiecie wrocławskim, tutaj jeśli popatrzymy na te ostatnie wydarzenia, to dużo się dzieje, ale może z tych takich najważniejszych, no to wiadomo, tutaj ta sytuacja popowodziowa już. Na całe szczęście powiat wrocławski, teren powiatu wrocławskiego tutaj poradził sobie, jeśli można tak powiedzieć, z, z tą sytuacją, ale jednak są straty też na terenie powiatu wrocławskiego. Proszę powiedzieć, jak to w tej chwili wygląda w liczbach, no bo wiadomo, jednak te straty są.
Dokładnie. Oglądamy codziennie i słyszymy o tragicznej sytuacji. To są straty w wysokości miliardów złotych. U nas takich strat na szczęście dużych nie było, nie ma, ale jest to mimo wszystko duża kwota, około dziewięćdziesiąt milionów. To jest kilka mostów podmytych, jeden w ogóle został zerwany całkowicie. To jest w gminie Mietków na naszej drodze powiatowej w miejscowości Wawrzeńczyce. Jest mnóstwo dróg podmytych, które wymagają remontu, ścieżek rowerowych, chodników. Także tutaj te straty też są dosyć dotkliwe, jeżeli chodzi o kwoty.
No właśnie tutaj z tego co wiem, między innymi trwają odbudowy też na terenie powiatu wrocławskiego i też powiat wrocławski angażuje się tutaj aktywnie w pomoc tutaj, jeśli chodzi o tereny mocno dotknięte tą powodzią.
Tak, mimo to, że sami ucierpieliśmy, ucierpieliśmy w tej powodzi, to pomagamy innym. Kilka transportów żeśmy wysłali, oczywiście po uzgodnieniu szczegółowym, jakie są rzeczy potrzebne do gminy Kłodzko. Trzy takie transporty już poszły, ale idziemy dwutorowo. Oprócz pomocy takiej rzeczowej przygotowujemy pomoc również finansową i w najbliższym czasie zostanie też przekazana pomoc finansowa gminie Kłodzko. U nas, jeżeli chodzi o powiat, najbardziej ucierpiała gmina Mietków. Na naszych drogach powiatowych zerwany został most, to wszyscy wiemy, w Wawrzeńczycach i dwadzieścia osiem dni po tym tragicznym wydarzeniu mamy już wykonawcę i mm, podpisaliśmy umowę. Zarząd powiatu, pan starosta Włodzimierz Chlebosz Żeśmy podpisali umowę już na wykonanie tego mostu. Most będzie tymczasowy, zrealizowany przez wojsko. Także przygotowania, czyli przyczółki po jednej, po drugiej stronie, wyprowadzenie do tego, żeby można było taki most usadowić. I jeszcze być może w tym roku, a jak się nie uda w tym roku, to już na początku przyszłego roku pierwsi mieszkańcy będą mogli przejeżdżać tamtędy.
No myślę, że to jest dobra wiadomość dla mieszkańców tamtej miejscowości. Co więcej, bo ta rzeczowa i finansowa pomoc jest bardzo ważna i kluczowa, ale też organizujecie taką pomoc i wsparcie psychologiczne, bo tutaj z tego co wiem, od listopada właściwie ruszy takie wsparcie psychologiczne dla powodzian.
Dokładnie. Dobrze, że pani redaktor poruszyła ten temat. Powstał w powiecie wrocławskim Wydział Zdrowia, bo do tej pory nie było. Także stawiamy bardzo mocno na zdrowie, pomoc naszym mieszkańcom. Nie tylko profilaktyka, ale również i leczenie. Chcemy iść w kierunku, czy idziemy już w zasadzie w kierunku rehabilitacji i psychiatrii, szczególnie psychiatrii dziecięcej, a rehabilitacji osobom starszym. W przyszłym roku ruszą już programy. Natomiast w tym roku żeśmy od razu, zaraz po tych tragicznych wydarzeniach związanych z powodzią, uruchomili program pomocy psychologicznej właśnie osobom na tych terenach, czyli gmina Mietków. To jest gmin, przede wszystkim tam kilka miejscowości ucierpiało najbardziej. Do tych mieszkańców mobilna pomoc psychologiczna.
Mhm. Ja jeszcze bym chciała podpytać, tutaj jeśli chodzi o ten Wydział Zdrowia, to będzie jakoś działało przy jakimś szpitalu konkretnym, czy jak to będzie funkcjonowało? Wiemy między innymi, jak to będzie działało w praktyce?
Wydział Zdrowia i mm, Spraw Społecznych, tak się nazywa ten nasz nowy wydział. Jesteśmy w trakcie tworzenia kadr. Mamy wyłonioną panią dyrektor nową, Kamila Nachorska. Mamy w Radzie też lekarza, więc <laughs> korzystamy z jego doświadczeń. Mieliśmy już kilka takich spotkań zarządu i też z naszymi radnymi, z Komisją Zdrowia. Także idziemy w kierunku profilaktyki, tak jak wspominałem, ale też i w kierunku doraźnego leczenia.
No właśnie, to też jest istotne, no bo na terenie powiatu wrocławskiego nie ma powiatowego szpitala, ale tutaj Państwo też od jakiegoś czasu e, robicie takie też te mobilne badania w ramach e, Białych Niedziel i tutaj z tego co wiemy, tutaj na mieszkańców czeka jeszcze taka ta ostatnia e, w tym roku Biała Niedziela, która też ze względu na powódź została przełożona akurat na koniec października, także tutaj można też będzie jeszcze się załapać.
Dokładnie tak. Te Białe Niedziele są już od kilku lat organizowane i w tym roku również w trzech gminach mieliśmy zaplanowane, dwie, dwie się odbyły i ta trzecia nam pokrzyżowała właśnie termin powódź i odbędzie się, jeżeli mogę zaprosić mieszkańców gminy Jordanów, ale też okolicznych gmin z powiatu wrocławskiego, to zapraszam oczywiście. Będzie to we wtorek, <laughs> Biała Niedziela odbędzie się we wtorek, czyli będzie Biały Wtorek.
dwudziestego dziewiątego października.
Niestety nie na otwartym terenie, bo już jest pogoda taka, jaka jest, na hali sportowej, także serdecznie zapraszamy do Jordanowa na Biały Wtorek.
Mhm. No bo właśnie, bo tam można będzie przebadać się i takie podstawowe badania sobie tutaj wykonać i się dowiedzieć, e, na jakim etapie jesteśmy, czy wszystko w porządku, a jak nie, no to też jest dobrze, e, że tak powiem, no, e, zbadać się teraz, żeby zapobiec temu wszystkiemu, co może być później.
Dokładnie tak, pani redaktor, dlatego że każdy wie o tym, nawet dziecko w przedszkolu, że <laughs> lepiej jest zapobiegać niż leczyć i tutaj będziemy planować w najbliższym roku, ale też w najbliższych latach tej kadencji bardzo dużo takich programów profilaktycznych, szczepień, także tutaj w tym kierunku będzie bardzo szeroka oferta i będziemy z roku na rok zwiększać ją oczywiście.
Właśnie, y, tutaj, y, że tak powiem, porozmawialiśmy chwilę o zdrowiu, a poza tematem zdrowotnym w powiecie wrocławskim też tutaj e, mamy tematy biznesowe, czyli mianowicie teraz mam na myśli e, to, że została ostatnio powołana kolejna mm, kadencja Rady Biznesu i to się odbyło pod, kon- pod koniec września. E, w jakim składzie?
Dokładnie, już mówię. Powstała, mieliśmy siódmego maja powołany nowy zarząd i nowy zarząd oczywiście w nowej kadencji powołał nową Radę Biznesu, na czele której stanął Sławomir Hryniewicz z dużym doświadczeniem. Zresztą prowadził tą radę w poprzedniej kadencji, więc korzystamy z dobrodziejstwa jego wiedzy i umiejętności.
Też był pomysłodawcą tej, tej, tej rady, z tego co wiem.
On był pomysłodawcą, dokładnie tak, i tej kadencji będzie też stał na czele. Rada powstała bardzo, że tak powiem, demokratycznie, to znaczy każda gmina ma dwóch przedstawicieli, tak, dwie firmy, które reprezentują daną gminę, także mamy dziewięć gmin, czyli osiemnaście, osiemnaście osób, osiemnaście firm zasiada z różnych branż, żeby nie było.
Mhm.
Także to jest taka no, wartość dodana, tak, że każdy ma inne spojrzenie z różnych dziedzin gospodarki.
Bo tu chodzi przede wszystkim o, o rozwój, prawda, żeby tutaj była wymiana doświadczeń, żeby można było się rozwijać.
zasiada. Tak. Także będziemy kontynuować te dzieło poprzedniego zarządu, poprzedniej kadencji. Coś, co dobre, trzeba po prostu pielęgnować i realizować dalej. I tutaj korzystamy, że tak powiem, z tego dobrodziejstwa i z tego doświadczenia pana Hryniewicza w tej materii, jak najbardziej.
Młodzież też to tutaj z tego co wiemy może z tego korzystać, bo tutaj są organizowane takie spotkania dla nich z przedsiębiorcami i z różnymi firmami też.
Dokładnie tak, jak najbardziej. I było to w poprzedniej kadencji i tej kadencji będzie również takie spotkania z młodzieżą. Natomiast jeżeli już mówimy o młodzieży, to przed nami powołaliśmy już Radę Biznesu, ale przed nami jesteśmy w trakcie powołania Rady Seniorów.
Mhm.
Właśnie do końca roku zostanie wyłoniona i w przyszłym już od nowego roku będzie funkcjonować w pełnym składzie. Podobne zasady też demokratycznie <laughs> wychodzimy naprzeciw, żeby każda gmina miała swoich przedstawicieli.
Mhm.
No i kolej, trzeci etap to jest Rada właśnie Młodzieży. Planujemy też powołać Radę Młodzieży jak najbardziej.
Z tego co wiem, to Rada Młodzieży już też funkcjonuje od pewnego czasu, a Rada Seniorów to jest taka nowość. Ostatnio właśnie Państwo doszliście do wniosku, że fajnie by było tutaj też z seniorami, że tak powiem, mieć taki bezpośredni kontakt.
Dokładnie. To jest teoretycznie, <laughs> teoretycznie mówię, zadanie, czyli z seniorami współpraca gmin i rady gminy są niemalże w każdej gminie. Natomiast w powiecie i w Sejmiku Wojewódzkim nie. W tym roku widzę i Sejmik Wojewódzki też wychodzi naprzeciw oczekiwaniom tak naprawdę mieszkańców, naszych seniorów, żeby działać przeciw wykluczeniu społecznemu ty, tej grupy osób. To są bardzo zasłużeni ludzie. Dzisiaj możemy cieszyć się z tego, co mamy, to, z tego, co udało się dokonać w naszym kraju właśnie dzięki tym dzisiejszym naszym seniorom. Zresztą sami będziemy niedługo seniorami i uważam, moje to jest osobiste zdanie, ale nie tylko moje, ale całego zarządu, że powinniśmy bardzo mocno pochylać się nad osobami starszymi, czyli seniorami, aktywizować ich do życia społecznego. Także mamy przecież Powiatowy Klub Seniora, akurat który mieści się w gminie Kąty Wrocławskie, nasz powiatowy. Także tutaj będziemy szli też w tym kierunku, oprócz zdrowia, to co wcześniej wspominałem, też w kierunku właśnie seniorów.
Dzisiaj moim Państwa gościem był pan Hieronim Kuryś, członek zarządu powiatu wrocławskiego. Dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu, wszystkiego dobrego życzę.
Państwu również dziękuję za uwagę i do zobaczenia.